Dla dziewcząt widzę, że zostało zakończone działanie, bo następuje zwinięcie już prawdopodobnie wystartowali chłopaki z Prądnic, z młodzieżowej drużyny pożarniczej. W tej chwili trwa ich, prawda, działanie. No tutaj widać taki no, kunszt sportowy, zacięcie i szybkość przede wszystkim wykonywania tych czynności. Tutaj chłopaki to co najmniej wzrost to pozwala na oszacowanie 15-16 lat, bo wzrostowo naprawdę wyglądają dość elegancko. No i teraz jest pierwszy sygnał, jest. Ale tutaj trzeba przyznać, że rośli są chłopcy, wzrostowo prawie są sobie równi.
Bardzo, bardzo proszę. Może pan komendant albo tu druh Ryszard. To oddaj tak medale i wręczysz tu bardzo. Też
Tak. Oto drugie miejsce, gratuluję serdecznie. Cały czas na
Medale poproszę. Pytanie o wręczenie nagrody. Nagroda jest ufundowana przez marszałka województwa, prezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, druha Gustawa Marka Brzezina. Na dowód tego, że to tak jest, przekazuję również taką informację. Z tą informacją już nie potrzeba się zgłaszać do nas. Nagroda jest odebrana. Dziękuję bardzo. Dziękujemy, gratulacje.